Proporcjonalnie do swojego wzrostu człowiek ma najcieńszą skórę ze wszystkich zwierząt. Arystoteles, czwarty wiek przed naszą erą. I pewnie dlatego najbardziej ze wszystkich zwierząt troszczy się o swą doczesną powłokę. Specjalny płyn, niczym gips, zastyga na twarzy. Tak powstaje negatyw skóry. Teraz wystarczy oderwać plaster i precyzyjną fotografię najdrobniejszych zakamarków skóry umieścić pod mikroskopem. Skóra człowieka zbudowana jest z dwóch warstw. Cienkiej warstwy zewnętrznej, czyli naskórka, oraz grubej, wewnętrznej warstwy zwanej skórą właściwą. Naskórek zbudowany jest z walcowatych komórek, które mnożą się szybko i odnawiają. Najbardziej zewnętrzna warstwa ulega ciągłemu złuszczaniu i jest zastępowana przez następną. Skóra właściwa jest znacznie grubsza, bogata w naczynia krwionośne i zakończenia nerwowe. Ale nawet ten niemal doskonały twór biologii, jak wszystko w świecie, ulega zużyciu. Rzut oka na te obrazy pozwala stwierdzić, że skóra twarzy osiemnastoletniego człowieka jest mniej zrogowaciała, bardziej elastyczna i bogatsza w żywe komórki niż osoby siedemdziesięcioletniej. Mikroskop w ciągu kilku sekund pozwala zobaczyć, jak nieubłaganie toczy się machina czasu.
Czy można ją zatrzymać? A może jeszcze odważniej, czy można ją cofnąć? Próby trwają od tysięcy lat. Tajemnicze pachnidła zastąpiły produkty nowoczesnej technologii kosmetycznej. Z pomocą przyszła dermatologia i głęboka wiedza o tajemnicach fizjologii skóry. To, co wydawało się niemożliwe, jest prawie faktem. Po odpowiedniej kuracji skóra ożywa, odzyskuje naturalną wilgotność, sprężystość, barwę. I zmarszczki, ten bezlitosny dla człowieka znak upływającego czasu, stają się jakby mniejsze. Nie wiadomo tylko, na jak długo.
I nic nie wyżre?
Oczy proszę zamknąć, tak? Nie, no przez trzy minuty to nic się nie stanie.
No ale panie Zdzisławie, dostać się do pana, wie pan, bez protekcji to praktycznie nie ma.
Panie Andrzeju, ale pan miał tak świetne polecenie, że musiałem pana przyjąć.
No najgorsze, że bez przekonania, bez przekonania to robię, bo przecież niech pan popatrzy, że czy nie należy tego wszystkiego traktować tylko jak fanaberię bardzo bogatych społeczeństw?
Proszę zamknąć usta.
No przecież wie pan, ci najbiedniejsi nie uruchomili u siebie fabryk kosmetyków, no.
Proszę pana, jeżeli nie ma żyrafy w naszym ogrodzie zoologicznym, to czy możemy udawać, że ona w ogóle nie istnieje? A poza tym cóż, no przede wszystkim chodzi o to, że zanim te przemysłowe, nowoczesne technologie kosmetyków uruchomiono, to najpierw człowiek musiał poznać wspaniale zasady fizjologii skóry, działania tej skóry i
No, ale ja nie wiem, czy pan nie sięga zbyt głęboko tutaj i nie używa za...
jeszcze nosek, dobrze?
Proszę bardzo. Nie używa za poważnych argumentów, bo wie pan, no, pod wszystkim można znaleźć oczywiście jakieś tam podteksty naukowe, ale czy przypadkiem tutaj nie, nie sięgamy zbyt głęboko?
No absolutnie nie. Uważam, że dopiero wtedy, kiedy patrzy się, jak skomplikowana jest produkcja takich kosmetyków, czy odżywek, czy choćby takiej maseczki kosmetycznej, można zrozumieć, że jest to rzecz, która musi się opierać na naukowych podstawach. No czy na przykład pan sobie uświadamia, że skóra pełni niesłychanie ważną rolę w życiu człowieka. Jest to właściwie jedyna w świecie powłoka, która równocześnie jest barierą przeciw, przed środowiskiem, pomiędzy środowiskiem a żywym organizmem, która jest bakteriochłonna, nie przepuszcza bakterii, jest wodoszczelna, a równocześnie przepuszcza powietrze, yy, powoduje wymianę wilgoci i tak dalej, i tak dalej.
No to wszystko, to wszystko jest oczywiście prawda, ale przecież przyroda i ewolucja, która to wszystko tworzyła, wcale nie uwzględniała tego, że będzie mi pan, prawda, czymś... Ja czuję lekkie pieczenie. Czy to jest naturalne?
Niestety tak, to jest bardzo prawidłowe. Zresztą yy, To wszystko opiera się na różnego rodzaju testach, badaniach, żeby właśnie nie nastąpiły jakieś reakcje alergiczne. A mówiąc zupełnie już poważnie, mieliśmy okazję, będąc we Francji, przyjrzeć się w zakładach Yves Rocher, jak powstaje nowoczesny kosmetyk. I jest to historia rzeczywiście współczesnej technologii i współczesnych badań.
Ja myślę, że koło oczu, bo te kurze łapki to jest...
Nie, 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 nie wolno za blisko, nie, nie, proszę pana.
Nie?
Świat piękna, świat wiecznej, odnawiającej się młodości. Nic dziwnego, że władzę nad zielonym kosmosem roślin starożytni Rzymianie oddali kobiecie. Flora rządziła w atmosferze tajemnicy. Magia, zabobon, ziele świętojańskie, maści czarownic. Piękności minionego świata rozsiewały przed mężczyznami wydarte roślinom zapachy, a w szkatułach ukrywały mazidła na wiecznie gładką skórę. Ileż wielkich wydarzeń historii zależało właśnie od tego. Najwyższy stworzył lekarstwo w ziemi, a mąż mądry nie będzie się nim brzydził. Agryppa Nettesheim. Alkaloidy, glikozydy, garbniki, olejki lotne. Świat zielonej biochemii. Dziewanna, rodzina makowatych, marzanna wodna, żmijowiec, plantago, swojsko zwane babką. Kiedyś matricaria chamomilla, czyli rumianek pospolity, był pospolitym chwastem. Dziś stał się tak potrzebny, że bardzo często uprawiany jest na specjalnie założonych plantacjach. Po zebraniu koszyczków kwiatowych należy go szybko wysuszyć w przewiewie o temperaturze trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Dzięki rozpuszczonym olejkom eterycznym wyciągi z rumianku działają przeciwzapalnie na błonę śluzową i skórę, zaś chamozulan ma również działanie przeciwalergiczne. Podobnie jak haber, bławatek powinien być przechowywany w suchym i zacienionym miejscu, gdyż inaczej traci szybko barwę i działanie lecznicze.
Magazyn surowców do produkcji kremu kosmetycznego przypomina podręcznik chemii i równocześnie encyklopedię orientalnych roślin leczniczych. Ekstrakty owoców awokado, kiwi, mleczko sezamowe, wosk montanowy, a obok emulgatory, parafiny, substancje uszlachetniające. A mimo to produkcja kremu nie jest procesem chemicznym. Tu nie zachodzą żadne reakcje chemiczne, choć olbrzymi podgrzewany kocioł nazywa się niekiedy reaktorem. Ten proces jest wyłącznie umiejętnym mieszaniem różnych składników. Mieszaniem to znaczy emulgowaniem. Tak powstaje faza tłuszczowa kremu, olejki mineralne, alkohole, tłuszcze, a przede wszystkim emulgator zwany bazą kosmetyczną. To on pozwala na trwałe zmieszanie dwóch niemieszających się cieczy. Woda destylowana, alkohole szlachetne i wyciągi naturalne z ziół tworzą pozostałą część kremu, czyli fazę wodną. Obie fazy, tłuszczowa i wodna, muszą być podgrzane do identycznej temperatury. Dopiero wtedy można fazę wodną dodać do tłuszczowej i rozpocząć emulgowanie. Mieszanie obu faz trwa od trzydziestu do sześćdziesięciu minut. Jest ostre i szybkie podczas produkcji kremu nawilżającego, łagodne i wolniejsze, gdy tworzy się kremy tłuste. W reaktorze utrzymywane jest stale niewielkie podciśnienie, które zapobiega spienianiu się kremu. Płaszcz parowo-wodny pozwala na powolne ochłodzenie kremu do temperatury trzydziestu stopni Celsjusza. Teraz dopiero można wprowadzić kompozycje zapachowe i składniki odżywcze. Białko zwierzęce w postaci kolagenu, witaminy A, E i F, miód, ekstrakty owoców. Jedną z tajemnic tej produkcji jest niezwykle precyzyjne ważenie wszystkich składników. Kremu nie wolno także przegrzać nawet o pół stopnia. Tylko wtedy emulsja będzie trwała, a woda nie oddzieli się od tłuszczu. Bo przecież krem nawilżający to nic innego jak olej w wodzie, a krem natłuszczający to woda w oleju.
Ale zanim krem wsiąknie w skórę, trzeba jeszcze sprawdzić, czy nie zawiera ciężkich metali, związków powodujących alergię i wzbogacić go w substancje bakteriobójcze. Do gładkiej skóry wiedzie wyboista technologia. Cesarstwo flory nie kryje swych możliwości. Opanowało inżynierię barwy, tworząc symbole piękna przyrody. Ale towarzyszy temu także piękno ulotne, którego fizyka nie potrafiła objąć. Tysiące chemicznych drobin aktywnie działających na zapachowe receptory żywych stworzeń wywołują wrażenie przyjemności, upojenia, a czasem wręcz euforii i narkotycznych transów. Dobrej naukowej teorii powonienia jeszcze nie ma, ale istnieje inżynieria zapachów. Kwiaty, liście, korzenie, magazyn nośników poznanych i określonych wonności, nuty perfumeryjnej partytury. Niewiele jest w świecie miejsc, w których cała dostępna wiedza o substancjach zapachowych koncentruje się w tysiącach takich buteleczek i niewielu jest wirtuozów gry na zapachowych organach. Trzeba mieć specjalne predyspozycje, idealny nos i duszę poety. Z rozpuszczonych w szlachetnych alkoholach niewielkich ilości substancji wyjściowych powstaje kompozycja zapachowa. Jak symfonia pisana kilkoma znaczkami na pięciolinii. Cegiełki podstawowe znają wszyscy, ale kompozycje tworzą wybitni specjaliści. Nie więcej niż trzy dziennie, bo nos ma swoje prawa. Aż po miesiącach, a nawet latach prób zrodzi się nowy zapach i świat zacznie pachnieć inaczej. A receptura jak zwykle trafi do szafy pancernej z napisem ściśle tajne, bo to pachnie także wielkimi pieniędzmi.
Najpierw dojrzewają od sześciu tygodni do trzech miesięcy w kamionkowych baniakach, bo zapach, jak mówią fachowcy, musi się przegryźć. Reszta jest zwykłą, przemysłową technologią transportu i pakowania. Choć w pierwszej chwili dość szokujący jest fakt, że tymi rurami płyną hektolitry perfum, a system rozrządu przypomina instalację wielkich zakładów chemicznych. Specjalne pompy zapewniają ściśle kontrolowaną szybkość przepływu cieczy, która systemem rur trafia do automatycznych urządzeń dozujących. Tu ściśle określona ilość cieczy trafia do butelki. Na pytanie, co to jest perfuma, odpowiedź jest bardzo prosta. Alkoholowo-wodny roztwór kompozycji zapachowej, tej z szafy pancernej. Na pytanie, do czego służy perfuma, odpowiedź jest jeszcze prostsza. Ma ładnie pachnieć. Historia kosmetyków jest tak stara jak ludzki gatunek i ma także ciemne karty. Były przecież czasy, gdy krem, puder i szminkę ceniono wyżej niż najstarszy kosmetyczny specyfik czystą wodę, a zapach perfum z trudnością przebijał się przez ten, delikatnie mówiąc, naturalny. I kto wie, czy nie największym dokonaniem było tu złączenie się szlaków rozwojowych przemysłu środków piękności z higieną.
Laboratorium badania szamponów. Chemia zdrowia. Z punktu widzenia technologii szampon do włosów jest wodnym lub wodno-alkoholowym roztworem detergentów, czyli środków myjących, powierzchniowo czynnych. Ale produkt nabiera charakteru dopiero po dodaniu smaczków, wyciągów roślinnych o działaniu leczniczym, białek, witamin i szczypty kompozycji zapachowej. Produkcja szamponu nie jest filozofią, to po prostu mieszanie na zimno różnych składników. Tyle, że wielkie podciśnieniowe reaktory dziwnie przypominają wnętrza zakładów farmaceutycznych. W tym świecie obowiązuje już święta zasada medycyny. Po pierwsze, nie szkodzić. Barwniki nieorganiczne, moda tworzy tu wszystkie barwy tęczy, ale bez testu dermatologicznego, absolutnej pewności, że nie spowodują reakcji alergicznej czy wręcz chorobowej, nie dostaną wizy na rynek. Piękne musi znaczyć także zdrowe. Barwniki i szampony do włosów tu odkrywają swe najsłabsze strony. Unikalna maszyneria sprawdza, czy przypadkiem ich działanie nie narusza naturalnej mechaniki włosa. Czy pod wpływem wielokrotnego mycia włosy nie stają się zbyt łamliwe. Kobiety są przecież tak ufne, a zwieść można je tylko raz. Na jakiś czas naturalnie. Jej usta miały kolor pąsowej róży. Karminowe wargi rozchyliły się w delikatnym uśmiechu. Autorzy tych słów pisali je z pewnością już w epoce szminki do ust, choć nie była to jeszcze epoka przemysłowej produkcji pomadek. Podstawowym surowcem jest stopiony tłuszcz, olej parafinowy, wazelina, wosk, a niekiedy lanolina. Natomiast niezwykłe, ostre kolory to skutek użycia barwników rozprowadzonych w oleju. Są to pigmenty nieorganiczne, które dodawane do stopionego tłuszczu przepuszcza się przez młyn koloidalny. Kolejne, coraz drobniejsze szczeliny tego młyna zagęszczają roztwór i czynią z niego gładką, jednolitą masę. Teraz trzeba tę masę podgrzać, zamieszać i napełnić oprawki ciekłym roztworem. Napełnione jeszcze ciekłą szminką oprawki wjeżdżają do lodówki.
Krążący w tych rurkach ciekły freon powoduje, że płynna szminka zastyga, zostaje po prostu zamrożona, a wraz z nią różne dodatki uszlachetniające, antyutleniacz, by oparta na tłuszczu substancja nie jełczała, a także iriodina, która nadaje wargom ów najmodniejszy perłowy połysk. Przytoczony wcześniej cytat jest już nieaktualny, powinien brzmieć mniej więcej tak. Jej usta miały kolor perłowej róży, paznokcie także. Nie wiadomo, kiedy człowiek pierwotny przekonał się o upiększających właściwościach kosmetyków. Nie wiadomo, czy wykorzystując je, kierował się instynktem, czy też wyostrzoną spostrzegawczością. Bo skomplikowane jest w psychologii zagadnienie instynktu. Skomplikowane jest również zjawisko mody. Każdy człowiek chce być trochę inny niż wszyscy inni, a kobieta szczególnie. Piękności minionego świata rozsiewały przed mężczyznami wydarte roślinom zapachy, a w szkatułach ukrywały mazidła na wiecznie gładką skórę. Ileż wielkich wydarzeń historii zależało właśnie od tego.
No, panie Andrzeju, wystarczy, zdejmujemy.
Ja mam nadzieję, panie Zdzisławie, że pan mi nie robi tego, co tam w szkole kosmetycznej w Paryżu można było.
Nie, proszę pana.
Bo wie pan, to, to jest czysta ekstrawagancja.
Pan jest, pan jest tak.
Ja bym to nawet uznał za formy zwyrodniałe tej branży.
Oczywiście to była pełna awangarda, pan jest znacznie, prawda, modniejszym mężczyzną, panu nie trzeba tego typu upiększeń, ale maseczka wspaniała, skóra gładka, zmarszczki zniknęły.
Mam jeszcze pod spodem skórę.
Po prostu coś no. pięknego.
Zmarszczki zniknęły. Wie pan, co mi się podoba w tej branży? To, że rzeczywiście ona zaczyna trochę przypominać, no na etapie wytwarzania już bardzo, to, co dzieje się w farmakologii, w medycynie, prawda? Ten sposób czystości, ten sposób dobierania składników, yy, także utrzymania reżimów technologicznych i tak dalej. Podoba mi się także ta filozofia, prawda? Bardzo bliska medycynie. Zresztą, no, jeśli tak popatrzeć, to przecież istnieją szampony, które zawierają składniki yy, przeciwłupieżowe i inne. Można by powiedzieć, że to jest już coś w rodzaju leku, prawda? I to jest bardzo w porządku.
Ja bym powiedział jeszcze coś innego, że mm, no wspaniale. To tak wygląda mniej więcej jak to zdjęcie pokazujące skórę z napisem osiemnaście lat.
Hmm.
Powiedziałbym jeszcze coś innego. Jest w tym oprócz i badań, i znajomości fizjologii, i znajomości chemii, także i element, który mnie się osobiście bardzo podobał, mianowicie zawsze mnie fascynowało oglądanie wokół nas rzeczy, które istnieją na co dzień, których w związku z tym nie zauważamy. Tak jak patrzymy na trawę i nie wiemy, dlaczego jest zielona. Tak bardzo często okazuje się, że przyglądając się takim współczesnym wytworom cywilizacji, traktujemy je jako coś oczywistego. A tymczasem okazuje się, że nawet za czymś tak banalnym jak kosmetyk może kryć się i wielka technologia, i poważne badania. I to jest w współczesnym świecie niezwykle fascynujące. Rzeczy proste, gdy przyjrzeć im się bliżej, okazują się rzeczami niezwykle skomplikowanymi.
Może manicure?